Pokaż, czekaj.
No patrz, co mi się dzieje, chłopie, no wariuję.
No co? No i...
No i patrz, no i robię, kurwa.
Czekaj, daj, nie, tak.
No tu, utwórz post.
No. Na żywo, no.
Daję transmisję na żywo.
Bo miałeś to co ja kiedyś.
I tak się dzieje. I w kółko. Nie, no i tak, no i teraz włączę i wywali mnie.
No i masz, masz.
Bo włączyłem i wywaliło mnie.
No włącz, no włącz, no i włącz. Drodzy kochani, witajcie, połączyłem się na chwilę, mam nagranie z początku tutaj, zanim policja przyjechała, tutaj wszystko jest nagrane.
No, wyrzuciło nas, nie wiem, co się dzieje.
Jest, rzuca? No.
Nie wiem, czy w ogóle będzie działać.
Czekamy, nie zbliżam się, bo tam zakłócanie mają, wiesz, internetu i tam nie ma co chodzić.
Słuchajcie, przyjechała tu policja na miejsce, próbowaliśmy pani doktor zadać parę pytań.
No ja też próbowałem zadać, nie chciałem zadać.
Niestety, no i patrz, no i popatrz, no i to samo, widzisz? Wywaliło mnie.
Nie chciałem zadać, no gdzie? No ja mam na razie. Nie wiem, czemu tak wywala. Dziwna sprawa, pokażę. Tak wywala bez niczego?
No wywala mnie cały czas, no.
Nie wiem, słuchajcie, kolega tu wywala co chwilę. A zobacz, czy masz internet w ogóle.
No
A ile zakresek zasięgu?
mam internet.
Zresetuję telefon całkiem. Przytrzymy.
Resetowałem, przed chwileczką go wyłączyłem, twardy reset mu zrobiłem, wyłącz, włącz i...
A twardy reset zrobiłeś? Tak? Nie wiem, koledze się coś tu z telefonem dzieje.
No.
Wywalał mu co chwilę z transmisji. No nie wiem, czekamy do zyskania. Ja tam mam nagranie z początku, jak my tam weszli, lekarka naszła nietykalność moją cielesną, wypchnęła mnie bardzo ordynarnie, tam się facet zachowywał. Mam to nagrane, dzisiaj to wrzucę początek, zanim policja jeszcze tu przyjechała. Oczywiście jest tu interwencja. Lekarka nie chce w ogóle udzielić informacji, no bo słuchajcie, tutaj dzwonili, próbowali ponoć dzwonić tutaj, dziennikarze, nie odbierała, ja też byłem unikany, jak sami pamiętacie. No i na razie jest jak jest, no. Na razie jest festiwal. Jeden policjant już oczywiście też mam nagrane, jak za rękę mnie wyszarpał, bo chciałem wejść z nimi, oczywiście już mnie nie wpuścił. Czyli tłumienie krytyki, artykuł 44, to jest przestępstwo. Będziemy na pewno skargę też pisać. O.
Słyszę. Zadeptanie po trawniku, kurwa. Chodź tam wycinaj.
Nie, bo będzie, że może ktoś dane wrażliwe podawał i... No są tutaj, o, tu sobie stoją. Tak sami widzicie. Nie wiem, czy widać.
Nie wiem, tam kręciliśmy live'a, u Kamila było wszystko ok, a tu jakieś jaja.
No a tutaj jest. Nie wiem, stoją, nie wiem, czy widzicie, bo ja widzę. Stoją tutaj w oknie. O, idą do góry, proszę, o, nie, na dół schodzą. Panowie, przyjdziecie do nas też?
Bachleda tam stoi. Ja tam nie wchodzę, bo nie wiem, jak zasięgiem jest.
No właśnie, nie dam rady, bo zasięgu nie ma, nie?
A zbliżę się. Najwyżej na chwilę nas rozłączy. Jak tam?
No była pani sekretarka, słuchaj, Damian i z panią we dwójkę. Ja słyszałem przez drzwi, tak, że nie przyjmie dzisiaj, że dzisiaj nie ma czasu, że dziś nie ma czasu.
No już tak? Już się nie przyjmie. Czyli my przyjechali się przejechać. Aha, bo ja mam internet tu. Ja nie wiem, jak ty masz ten internet.
Mam, dobry.
Będziesz musiał mi jakiś... Ja też nie mam, wyrzucam je tam.
Wyrzuca, nie?
Tu jest zakłócenie. Jakieś odbiorniki są, bo aż mi się słabo robi, wiesz?
Mm.
No już mam internet. Właśnie to jest...
Ale nie, mnie w ogóle wyrzuca z sprzętu, w ogóle, totalnie, to jest... Stary, w ogóle wyrzuca mnie z Facebooka całego, wypluwa mnie, tak jakby mnie wypluwało, wiesz, to ja zaczynam nagrywać,
To... Jakiś błąd Facebooka może być chwilowy, wiesz?
wyrzuca mnie całkowicie z Facebooka.
No. Może być błąd Facebooka.
Mhm.
Nic, czekamy na razie.
Patrz, nagrywać nagrywa normalnie, bo jak wrzucam, to widzisz, że te filmy nagrywam, a jak wchodzę w Facebooka, to mnie wypieprza z Facebooka, całkowicie mnie wywala z Facebooka, ale to totalnie, to tak jak...
Tak, wiem, widzę. Czekaj, czy to telefonu zasługa, czy... Nic, czekamy, drodzy kochani, na bieg wydarzeń.
No i poszli na górę z nim czy na dół?
Nie wiem, słuchaj, to jest po prostu cyrk to, co się zaś tu dzieje. A zresztą tam, gdzie idziemy, to jest cyrk, no. Niewygodne tematy, niewygodne te, więc... Oświadczam tutaj pani lekarce, bo ma jakieś powiązania ponoć z polityką też. Żeby też nam tutaj się krzywda jakaś nie stała. Bo wiecie, że to jest ręka rękę myje. My tylko przyszli tu do Kamila zawalczyć z tym, co się dzieje.
No ja nie mam w ogóle, mi nie działa w ogóle.
Powinni być niezależni, słuchajcie. Powinni być tacy ludzie jak my. Dużo nas powinno być, żeby walczyli z tym bezprawiem. Bo słuchajcie, robimy to dla Polaków, robimy to dla rodaków.
Słuchajcie, no ktoś niewątpliwie chłopakowi zrobił krzywdę, to nie ma w ogóle, to w ogóle nie ma w ogóle żadnej dyskusji i nikt się nie poczuwa do tej winy.
No. Pisali jacyś pisali, że nam Kamil czy zapłacił.
Myśmy nie przyszli tu, myśmy tu nie przyszli. Tak.
No słuchajcie, no naprawdę, słuchajcie, chłopak pieniędzy nie ma tam na zbiórce, ledwie nazbierał, a wy myślicie, że co?
No. No.
Dobrze tu Gerard ten, bo no słuchajcie, to jest w ogóle tragedia to, co się dzieje. Tego się opisać. Dobrze, Gerard ma dzisiaj samochód, dzisiaj przyjechaliśmy tu z Gerardem. Poświęciłem czas, doładowałem sobie internet.
No niestety mi wyrzuca, słuchajcie, mi po 20-30 sekundach live'a wyrzuca i wyrzuca mnie w ogóle, wyrzuca mnie całkowicie z tego.
Wyrzuca live'a. A słuchaj, coś będziesz miał jakiś błąd, może być też Facebook jakiś, bo Facebook ostatnio na przykład jak publikuje coś, to nie było.
Ale godzinę temu kręciliśmy z Kamilem materiał i było normalnie, a tutaj 9 minut temu kręciłem.
Bo ja byś miał, słuchaj, Facebooka byś miał zbanowanego.
<clears throat> Popatrz, ale włączam film, włączam film. O.
To jest live, tak?
Mówi, że ścina strasznie. O, i już mnie wyrzuciło. Widzicie? 10 sekund, słuchajcie, 10 sekund i nie ma.
Coś się dzieje. Bardziej bym stawiał na telefon.
O.
Przekażcie Sławomirowi Dul, jak ktoś ma do niego, albo Daniel Kublik, albo ktoś, że prowadzę transmisję, nie dam rady odebrać teraz. Bo jesteśmy tutaj na interwencji. A, jeden funkcjonariusz naruszył moją nietykalność cielesną. Widziałeś to, nie? Wcześniej mam to nagrane. Też się zapytamy, dlaczego naruszył. Bo będę chciał skargę pisać na niego. <clears throat> Gerard, nie przejmuj się, coś się pewnie porobiło, wiesz? Z kątem będzie trzeba sprawdzić jeszcze raz. Nie ma co się przejmować. Udostępniajcie, drodzy kochani, jak możecie.
No nie wydaje mi się, żeby był telefon, bo na telefonie włączam nagrywanie z poziomu nawet na 8K i jest dobrze.
Tak, ale... A słuchaj, a dasz radę, usuń Facebooka i zainstaluj jeszcze raz.
A
Masz, zapamiętasz hasło na Face'a?
no to później, no to za chwilę zrobię, bo to wiesz, teraz bez sensu, bo może go uruchomimy.
Aha. A z drugiego telefonu możesz sobie robić live'a? Z drugiego spróbuj zrobić.
No właśnie spróbuję z drugiego zrobić.
Z drugiego zrób live'a i zobaczycie, będzie wyrzucał. Jeśli nie, to rób z drugiego na razie. To czyli coś z telefonem będzie. No ja robię i mnie nie wyrzuca. Trochę przerywa obraz chyba, tak mi się wydaje.
Post.
A, nie dodałem znaczka.
Transmisja na żywo.
Nic się nie stało. Przyjechaliśmy pokazać prawdę, jak prywatnie lekarze, i nie tylko lekarze, jak kaleczą ludzi. To przyjechaliśmy pokazać. Nie przyjechaliśmy zadać pytania w ogóle. Ale pani lekarka nie chce w ogóle odpowiedzieć i wezwała policję. Więc nie wiem, o co tu chodzi. Może mi pani to wytłumaczy. W sprawie Kamila Stawiarza przyjechaliśmy. Jak coś. Tam nie zbliżaj się, nie będziesz miał zasięgu. Nawet tam nie podchodź.
Ale czekaj, bo to nic nie da, ja zasięgu nie mam, nie działa.
No ma zasięg, ja nie mam. To Bachleda tam... Oh. No nie, słuchajcie, poczekamy, no co tam, i tak nas nie puszczą, tam jest zamknięte drzwi.
No.
Wy zamykali od razu sprawę. Więc taka sytuacja, tak to wygląda. Tak to się dzieje.
Zadaliśmy pytanie pani doktor. Nie bardzo raczyła odpowiedzieć. Sami widzicie, no. Gdzie to był materiał? W Gazecie Wyborczej. Dokładnie było napisane, że pani doktor <coughs> skrupulatnie to ucho składa, tak?
No.
A teraz mówiła na... Bo to nie, ty nagrywałeś czy na live szło?
Ja nagrywałem, mam nagranie, no.
No, jak mówiła, że się tłumaczyła, że nie tylko ona operowała.
Że nie tylko ona, tak?
Tak, mu powiedziała, że nie tylko ona operowała.
Mam to nagranie, słuchaj, mam to nagranie, ja to nagranie wrzucę dzisiaj w internet.
A zapytałem się jej, dlaczego operowała, nie mając skończonego, można powiedzieć, fakultetu z dziedziny chirurgii plastycznej, to widziałeś, nie odpowiedziała, nie?
No. No ja wiem, widziałem, no. No tak, ja ostatnio byłem. Dzisiaj nas kulturalnie potraktował, bo ostatnio mnie obraziła, że jestem psychicznie chory i nie tylko.
Nie no, to dzisiaj to samo powiedziała przecież, że no przecież tu przy wejściu, że wzywając, że wzywała policję dla trzech panów wskazujących, że ich stan, że jesteśmy niepoczytalni.
Tak? A coś mówię, ale że nienormalnie, tak, przepraszam, było. Było, tak, że niepoczytalni. Tak, no bo najlepiej wkręcić, to widać, że to jest wyćwiczenie już takie, wiesz co chodzi.
Niepoczytalni, tak.
Przed prawdą najlepiej się tak właśnie chronić. Nie pamiętam, nie wiem, nie widziałem, nieracjonalnie i tak dalej, takie teksty, słowa, no bo tak najlepiej się obronić przed udzieleniem wywiadu, pan jest nienormalny. Jak pan mówi prawdę, to słuchaj, wiesz jak to wygląda w Polsce?
No.
Jak mówisz prawdę, to ty masz schizofrenię, jesteś niepoczytalny, jak mówisz prawdę. Czyli ja nawet będę iść do biegłego psychiatry sądowego teraz, jak mam trzy wezwania, jak zacznę mówić prawdę, to powiedzą, że jestem niepoczytalny. I będą może usiłowali mi może prawo jazdy zatrzymać. No tak może być. Wcale mnie to nie zdziwi, no.
A przyszliśmy tylko pytanie zadać. Wystarczyło nam udzielić odpowiedzi, zwykłej odpowiedzi.
<clears throat> Gerard, ja będę cię prosił w ogóle, bo ja niedługo mam badanie u biegłego sądowego. Pojechałbyś ze mną coś?
Dojadę. No.
Teraz pytanie do panów.
Krzysztof, tu podejdźcie, dobra?
Tutaj który z panów tutaj przyszedł i w jakiej sprawie?
O.
Bo nie wiem, z kim rozmawiać, że tak powiem.
My wszyscy przyszli w jednej sprawie.
Między którymi
Niezależnymi,
Dobry?
stronami jest konflikt?
Proszę pana, konflikt.
jesteśmy
Proszę
Tylko pierwsze
niezależnymi.
pana, zacznijmy może od tego.
może imię i nazwisko pana. No właśnie, przedstawię.
Dobrze, proszę pana, ale nie we trzech naraz chciałbym, żeby...
Ja się pan. Dobrze, to ja może zacznę, żeby było najspokojniej, najszybciej.
Proszę. Mhm.
My jesteśmy stroną, można powiedzieć. My przyszliśmy tu wyjaśnić pewną rzecz, zadać pani doktor pytanie dotyczące tego wykonanego przez nią zabiegu w 2011 roku na Kamilu Stawiarzu dotyczącym rekonstrukcji ucha.
Mhm. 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 Mhm.
I chcieliśmy po prostu pani doktor zadać pytanie, dlaczego nie mając uprawnień i skończonego fakultetu z zawodu lekarza o kierunku chirurga plastycznego dokonała takiego zabiegu, bo według materiałów, wszelkich materiałów, które udostępnił nam pan Stawiarz, Kamil, wynika z tego, że pani doktor była w trakcie praktyk i nie była jeszcze lekarzem chirurgiem plastycznym, a mimo tego podjęła się w szpitalu.
Mhm. Przepraszam, że przerwę. My nie jesteśmy w stanie tego zweryfikować na chwilę obecną.
Mhm.
Chyba pan rozumie, o co chodzi.
No oczywiście.
No tak.
Dobrze, niech teraz pan skończy. Przepraszam, że przerwałem.
No i przyszliśmy to wyjaśnić, nic więcej. Przyszliśmy zadać pytanie, chcieliśmy zadać pytanie, dlaczego podjęła się tej operacji, czy poczuła się do jakiejś odpowiedzialności za ucho tego Kamila, bo ucho jest w tragicznym stanie, ten chłopak tego ucha nie ma.
Mhm. Mhm.
Nie ma ucha.
Mhm.
Dokonała ta pani, można powiedzieć, trochę rzezi na tym chłopaku, bo mija 10 lat, chłopak od kilku lat walczy o to, żeby ktoś mu to ucho naprawił, zrekonstruował.
Mhm. Mhm.
Dopiero teraz trafił na lekarza, który powiedział, że jest jakaś szansa minimalna uratować to ucho, ale najwięksi specjaliści, nawet najlepsi lekarze specjaliści twierdzą, że to ucho jest po prostu już nie do uratowania. I chcieliśmy tylko wyjaśnić tę sprawę. Dlaczego doszło do takiej sytuacji, dlaczego ona temu chłopakowi nawet nie chce słowa przepraszam powiedzieć.
Dokładnie, chciałem, czy powie przepraszam, bo Kamil tylko tego oczekuje.
O, bo on jej nic nie chce. On chce, żeby ją tylko przeprosił. To tylko o to chodziło.
Mhm.
Powiedział, że on chce usłyszeć od tej kobiety słowo przepraszam.
I nic więcej.
Bo on na operację sobie już pieniądze uzbierał, on od niej nic nie chce.
On nic nie chce od niej, tak.
Dobrze, panowie, z tego co wiem, operacja została wykonana na NFZ w szpitalu Rydygiera, tak?
Tak.
To jest państwowa placówka, że tak powiem. Tam został wykonany zabieg.
Zgadza się. Zgadza się.
Czyli wszelkie, że tak powiem, wątpliwości, roszczenia trzeba kierować w tamtą stronę.
Zgadza się, ale przepraszam, że...
Poniekąd, tutaj pani jest na miejscu, okej.
W stosunku do jej osoby wiadomo, w jakiej sytuacji to jest.
Mhm.
Tylko, że to jest pani prywatny gabinet, ona ma w dniu dzisiejszym pacjentów godzina na godzinę. Proponuję umówić się z nią na...
Nie da się.
Ale nie da się, bo zapytaliśmy się, nagrywając pani doktor.
Nie da się.
Czy się umówimy?
Pani doktor, my stąd wyjdziemy, tylko proszę nam powiedzieć, kiedy pani z nami się umówi konkretnie na...
Mhm.
Bo sama powiedziała, że ona się z nami umówi, to się pytam, to kiedy?
Mhm.
Ale nie usłyszeliśmy pana.
Nadejdzie kiedyś czas. No to jest taka spływająca
Tłumienie krytyki prasowej
Wszelkie roszczenia, mówię, trzeba kierować na szpital Rydygiera, tam
odpowiedź, tak?
Tłumienie krytyki tłumienie krytyki prasowej artykuł 44 mówi wyraźnie, że takie informacje powinna tutaj nam, tym bardziej z
gdzie został.
Udzielić.
osobą znaną, bo z osobą znaną, bo się publicznie wypowiada.
No ale jeżeli, niech pan zrozumie, jeżeli pani w dniu dzisiejszym pracuje, ma zabiegi czy konsultacje i tak dalej.
No ale no to, ale co mamy zrobić?
Byśmy poczekali.
To co mamy czekać tutaj na nią?
No byśmy poczekali.
No ja tutaj nikogo nie zmuszę do tego, żeby ktoś z panem się, że tak powiem, spotkał, umówił i porozmawiał na określony temat. No ludzie mają swoje, że tak powiem, czynności, które wykonują w związku...
Dobra, dobrze, rozumiem. Dobra. A nie mi pan powie, bo ja mam nagrane to wcześniej, dlaczego pan naruszył moją nietykalność cielesną, jak chciałem wejść za panem? Dlaczego pan mnie odepnął?
Nie naruszyłem, proszę pana, dlaczego pan stoi?
Naruszył pan. Popełnił pan artykuł 231, nie dopełnił pan obowiązków służbowych.
Dobrze, proszę pana, to pan to zgłosi na komisariacie. Po prostu.
Aha, najlepiej tak. Imię i nazwisko pana, bo się w ogóle nie przedstawiliście.
Sierżant sztabowy Paweł Komenda Miejska.
Dziękuję. A pan?
Jest imiennik, bardzo fajnie jest. Ja lubię, jak funkcjonariusze mają imienniki.
To proszę się przedstawić.
Dobrze.
Tylko głośnie, bo nie słyszę.
Bardzo fajnie.
Który z panów jest, że tak powiem, tutaj głównym uczestnikiem, który dążył do kontaktu z panią doktor?
Dziękuję. Wszyscy jesteśmy główni.
No razem żeśmy przyszli wszyscy.
Razem my przyszliśmy.
Dobrze, to w związku z tym, że jesteśmy, że tak powiem, tutaj panowie stronami i pani doktor stroną, dowód osobisty bym bardzo prosił od jednego z panów.
Nie używam dowodu osobistego.
Ale wie pan co, myśmy są w pracy w tym
To
My w pracy jesteśmy akurat.
momencie. Ja też jestem w pracy.
Mogę panu legitymację pokazać.
dobrze, imię, nazwisko.
Tak pan.
Legitymację tutaj. A jeszcze jakby pan mógł powiedzieć, na jakiej podstawie nas pan...
Na jakiej podstawie właśnie?
Proszę pana, no z tego co wiem, zakłócaliście państwo spokój.
Nie, proszę pana, to jest kłamstwo.
Nie. Kłamstwo to jest.
Proszę pana, ale...
Podstawę faktyczną proszę podać, bo to jest kłamstwo, to co pan mówi teraz.
Proszę pana, ja opieram się na tym, co mówi osoba zgłaszająca, tak?
No pan się opiera.
W związku z... Zostaliśmy wezwani tutaj w związku z zakłóceniem...
To przez tego pana tutaj, co idzie, zostaliśmy...
No właśnie, ten pan wyzywał nas tutaj.
O, przez tego pana zostaliśmy wyzywani.
On też
Dokładnie, wyzywał nas ten pan.
Ten pan nas wyzywał,
nie chce nic mówić.
Dobrze, panowie, na spokojnie.
naubliżał nam i widzi pan,
Ale
Zostaliśmy...
jaki teraz jest kozak i cwaniak?
tego z pana spiszecie?
Popatrzcie.
Nie naubliżałem,
Jak nie? A co
Dobrze.
O, proszę, już,
powiedziałeś?
Ale spiszę
Powiedziałeś, że wypierdalasz.
widzi pan? Jest pan świadkiem. Może pan podejść? Bo jest relacja na żywo.
To są twoje słowa.
Jest relacja na żywo.
No ale co pan zrobi? Co pan
Zainterweniuje pan?
Dobrze, to dowód osobisty, jeżeli pan chce to zgłaszać.
zrobi? Proszę pana, ja muszę jeszcze panu oświadczyć, że moje dane osobowe są bardzo drogie, kosztują.